Tę kasetę znaleziono podczas przeszukania mieszkania seryjnego mordercy. Miejsca, w którym wszystko wyglądało, jakby ktoś wyszedł z niego zaledwie chwilę wcześniej. Na biurku leżał klucz, zakrwawiony, bez jakiegokolwiek dopasowania do znanych lokalizacji. Obok szkic twarzy, niedokończony, jakby rysował kogoś, kogo znał i kogo nie chciał pamiętać. W rogu pokoju śledczy znaleźli mapę. Część zaznaczonych punktów nie należała do jego spraw. Ktoś inny dodawał kolejne miejsca. Gdy odtworzono kasetę, pojawił się tylko szum. Ale po kilku sekundach, za oknem, w tle nagrania widać było sylwetkę, nieruchomą, jakby czekała. Większość zdjęć mordercy była porysowana, ale nie tak, żeby ukryć jego twarz. Wyglądało to tak, jakby chciał wymazać kogoś, kto stał obok niego. W ostatnich sekundach nagrania słychać było szept. On nie pozwala mi przestać. I wtedy w rogu ekranu pojawiła się druga postać, cichsza, spokojniejsza. Jakby to ona naprawdę kontrolowała wszystko. Do dziś policja nie ustaliła, kim była.